Hejka kochani, w dzisiejszej historii idziemy na zakupy pożyczę dla Lily. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, no i zaczynajmy. Dobra, przebieramy się i idziemy dzisiaj na zakupy, żeby kupić jakieś Lili rzeczy. Ty jak zwykle do pracy, no przecież będę miał niedługo już czas wolny. Wiem, ale na razie jeszcze nie masz. No niestety to była chyba. Dobra, mm, biorę teraz torbę. Biorę kotki i lecimy na drugie piętro, gdzie weźmiemy Lili i pójdziemy zrobić, czy tam zjeść śniadanie, a potem już polecimy do sklepu. Tak, więc zaraz, zaraz. Lili, chodź, wstawaj, mm, już idę. Chodź, pójdziemy na dół. Idziemy śniadanko, a potem pojedziemy na zakupy dla ciebie. O, fajnie, co kupujemy? Zabawki? Może jakieś, ale raczej kupujemy ciuchy. A, to też fajnie. No to widzisz, okej. Weźmiemy tutaj. Zaraz damy kotkom jedzenie. Teraz tak. Stoimy tu torbę. Ty sobie tu siadaj. Mama zrobi jedzenie dla nas. Zrobi, mama zrobi po jajku z bekonem. Okej, so, dobra, tak. Jajko z bekonem. Wow. Okej, nie sądziłam, nie sądziłam, że to będzie aż tak ładnie wyglądać. Okej. Dobra. Jeszcze zjemy po marchewce, bo marchewki są tu. Ja chcę jeszcze, dobra, to masz jeszcze jedno. Okej, zaraz już damy, proszę. Mmm, pyszne. Jeszcze ja zjem. Dobra, jeszcze się napijemy. Załóżmy, że ona nie pije do tego. Jeszcze te herbatki. Okej. Teraz wstawimy zmywarkę i damy zwierzątkom jedzenie. Yy. Super, teraz chodźmy już na zakupy. Wsiadaj do wózka. To i lecimy na zakupy.
Okej. Jesteśmy tu. Sprawdzam, czy się nagrywa. Okej. Idźmy do, do sklepu. Dzień dobry, dzień dobry. Dobra, jest tu, jak widzisz, dużo rzeczy, kochanie, więc weźmiemy to, myślę. I jeszcze tutaj są rzeczy. To też weźmiemy. Spokojnie tu. A to też weźmiemy. Dzień dobry, dzień dobry, chciałam zapłacić. Dobrze, będzie pięćset. Dobrze, kartą, dziękuję, dziękujemy. Do widzenia. Dobra, teraz pojedźmy do domu, żeby to wszystko rozpakować, a jest trochę tych rzeczy, więc trochę to na pewno zajmie rozpakowanie. Więc tak to już wygląda. Ok. Tak, te czapki możemy... Dobra. Może niech chciałam tak położyć. Jakby nie chciałam o tego. A tak to może być. Okej, to może pojechać na górę. <clears throat> Dobra, to muszę na razie mm, to wyrzucić. Okej. Dobra. I tak. Okej, myślę, że to już tak zostanie. Teraz mała, ty się możesz bawić. Jej! Ja chcę sobie pograć. Dobrze, to sobie pograj, a ja pójdę odłożyć teraz wszystkie rzeczy na każde piętro, na każde dobre piętro. Nie wiem, jak to w sumie ująć, nazwać, ale tak to mm, wygląda. Okej. Kotki tu sobie są. To niech sobie tu siedzą na razie. Się mogę, mogę wziąć na górę. A. Czekajcie, teraz tak trzeba ogarnąć. Postaram się w ogóle być teraz aktywna z filmami, ale tam rozpoczyna się teraz szkoła, więc jest trochę ciężej, ale i tak postaram się być aktywna. Dobra, bierzemy kotki i jedziemy teraz na trzecie piętro, bo rozpakować tą kolejną beczkę, bo to jest dla kolejnego dziecka, jeśli będzie. A raczej będzie. Mm, I ta torba też jest.
Okej, chodźmy teraz tak. To zaraz rozpakuję, to tu wkładam. To tak naprawdę jest tylko mój telefon. Tutaj tylko damy kotki. Jeśli taka historyjka wam się spodobała, to dajcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, a ja widzę z wami już w następnej. Pa, pa!